Na teren rynku w Jeleniej Górze wjechały samochody ciężarowe i samochód terenowy Volkswagen. Na wszystkich pojazdach widzicie Państwo żołnierzy Waffen-SS i żołnierzy Wehrmachtu. Czy przewożą oni zrabowane przez Niemców dzieła sztuki, czy przewożą złoto, o którym tak głośno było na Dolnym Śląsku w kwietniu i w maju 1945 roku, czy po prostu szukają drogi na zachód, żeby poddać się żołnierzom amerykańskim i żołnierzom brytyjskim. Tego się nie dowiemy. Zanim jednak transport ruszy w dalszą drogę, gdzieś w Sudety, nastąpi odprawa, którą poprowadzą oficerowie Waffen-SS, którzy teraz sprawdzają pododdziały wyładowujące się z samochodów ciężarowych. Niemcy nie spodziewają się tego, że gdzieś na tyłach, gdzieś tam głęboko w górach przemieszczają się żołnierze armii amerykańskiej, przeciwnika, którego nie spodziewali się spotkać w okolicach Jeleniej Góry. Najpierw w kierunku rynku w mieście przemieszcza się niewielki patrol amerykański, amerykańskiej piechoty, której Niemcy nie widzą. Nie widzą żołnierzy, którzy sprawdzają, co dzieje się na rynku. Jest to szpica, która najprawdopodobniej sprowadzi większe oddziały na rynek po to, żeby przejęły transport. W górę szybuje raca.
Niemcy spodziewają się najgorszego.
Teraz widać.
Czerwona raca i kula, która odpowiada, wystrzelona przez
No i ratusz się
pododdział na samochodach terenowych Dodge, na samochodach na teren rynku w Jeleniej Górze wjadą piechurzy amerykańscy.
O, teraz na nas.
Nie.
Ile łusek. Co zbierać?
Coraz większa liczba w Jeleniej Górze, że to żołnierze amerykańscy są tę słynną za samochodu Dodge strzał. Żołnierze amerykańscy nic innego jak dla Amerykanów najważniejszy jest transport na samochodach. Można kłania się pododdział Rangerów, słynny pododdział specjalny amerykańskiej armii. Weszli do oddziału bojowego w 1947.
Pomagaj im.
Krzyknął medyk.
Niemcy składają broń. Wielu jest zabitych, wielu jest ciężko rannych. Jeszcze niektórzy, kryjąc się za pojazdami, będą próbowali przebić się gdzieś dalej w góry, ale szanowni Państwo, ta sytuacja dla Niemców, można powiedzieć, jeśli chodzi o maj 1945 roku w Sudetach, sytuacją wymarzoną. Niemcy za wszelką cenę starali się przebić na zachód po to, żeby poddać się właśnie Amerykanom. Tutaj okazało się, że to Amerykanie wyszli im naprzeciw. Czołówka trzeciej armii generała Pattona rozbiła pododdział niemiecki na rynku w Jeleniej Górze. Żołnierze amerykańscy zainteresują się na pewno transportem znajdującym się na samochodach ciężarowych. Oficerowie będą sprawdzać, co też próbowali za wszelką cenę wywieźć Niemcy z Jeleniej Góry dalej w głąb Sudetów. Dla Niemców wojna była skończona. Są pierwsze dni maja 1945 roku. Czołówka trzeciej armii generała Pattona wkroczyła do Jeleniej Góry. Drodzy Państwo, czy taka historia mogła się tutaj wydarzyć? Nie wiemy. Wiemy na pewno, że takich epizodów w całych Sudetach, zwłaszcza po czeskiej stronie, było bardzo, bardzo dużo. Drodzy Państwo, podziękujmy uczestnikom tego widowiska, tej inscenizacji za to, że przygotowali ją dla Państwa mimo całego trudu, mimo walki w Szklarskiej Porębie, w Karpaczu, mimo walki na Zamku Czocha, który prowadzony przez grup polskich i niemieckich. Szanowni Państwo, jeszcze
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.